Assalamu alaikum. Po śmierci proroka większość muzułmanów uznała autorytet Abu Bakra, radiallahu anhu, ale nie wszyscy. W tym czasie niektóre osoby faworyzowały Aliego, radiallahu anhu, kuzyna Muhammada, sallallahu alaihi wasallam, i męża jego córki Fatimy, ale Ali i jego zwolennicy, Shia Ali, czyli partia Alego, ostatecznie uznali wybór społeczności. Kolejni dwaj kalifowie, Umar, który odniósł sukces w 634 roku, i Uthman, radiallahu anhuma, który objął władzę w 644 roku, cieszyli się uznaniem całej społeczności. Kiedy Ali, radiallahu anhu, w końcu objął kalifat w 656 roku, Muawija, gubernator Syrii, zbuntował się w imieniu swojego zamordowanego krewnego Uthmana. Po wybuchu wojny domowej Ali, radiallahu anhu, przeniósł swoją stolicę do Iraku, gdzie wkrótce potem został zamordowany. Ali ibn Abi Talib, radiallahu anhu, kalif w latach 656-661, był czwartym kalifem. Kuzyn i zięć Muhammada, sallallahu alaihi wasallam, był mężem jego ulubionej córki Fatimy i dorastał w domu proroka. Ali, radiallahu anhu, wydawał się naturalnym wyborem na pierwszego kalifa. Był najbliższym męskim krewnym proroka i pierwszym mężczyzną, który przeszedł na islam. Był uważany za dobrego żołnierza, charyzmatycznego i pobożnego i był znany z mądrości swoich osądów. Powiedzenie proroka mówi: Ali jest wyjątkowy dla mnie, a ja jestem wyjątkowy dla niego. Jest wspierającym przyjacielem każdego wierzącego. Ale ponieważ był jeszcze młody i niedoświadczony, to Abu Bakr, radiallahu anhu, został wybrany na pierwszego kalifa. Kiedy Ali został kalifem, założył swoją stolicę w Kufie w Iraku. Był wspierany przez ludność Medyny, muzułmanów nienawidzących Umajjadów i tradycjonalistów, ale nie był powszechnie akceptowany. Elita Umajjadów sprzeciwiła się jemu i jego awansowi na kalifa. Zamach, który doprowadził go do władzy, naraził na szwank jego autorytet. Wkrótce po tym, jak Ali został kalifem, wybuchła wojna domowa między jego zwolennikami a zwolennikami Muawiji, krewnego Uthmana. Śmierć Alego zakończyła okres tzw. czterech ortodoksyjnych kalifów i okres, w którym cała społeczność islamu uznawała jednego kalifa.
Muawija ogłosił się kalifem w Damaszku. Partia Alego odmówiła uznania jego i jego linii, to jest kalifów Umajjadów, i wycofała się podczas pierwszej wielkiej schizmy, aby ustanowić sektę dysydencką znaną jako szyici, popierającą roszczenia linii Alego do kalifatu, oparte na pochodzeniu od proroka. Większa frakcja, sunnici, trzymała się stanowiska, że kalif musi zostać wybrany i przez stulecia reprezentowali się jako gałąź ortodoksyjna. Grupa, która popierała Alego jako kalifa, stała się szyitami, czyli Shiat Ali, partia Alego. Wierzą, że Ali, radiallahu anhu, był prawdziwym następcą Muhammada, sallallahu alaihi wasallam, ponieważ był on krewnym proroka, a zatem był on jedynym zdolnym do wyjaśnienia doktryn islamu. Uważali, że kalif powinien być wybrany spośród członków jego rodziny, ponieważ byli bliżej zaznajomieni z myśleniem i stylem życia proroka. Ci, którzy sprzeciwiali się Alemu, stali się sunnitami. Uważali, że kalif, czyli przywódca społeczności islamskiej, powinien być wybierany spośród najbardziej wykwalifikowanych jego wyznawców. Sunnici wierzyli, że spadkobiercy Abu Bakra, Umara i Utmana, radiallahu anhuma, najlepiej nadają się do tego zadania, mimo że nie byli oni spokrewnieni z prorokiem jak Ali. Morderstwo Utmana i wybranie Alego na kalifa w 656 roku wywołało pięcioletnią wojnę domową, która była pierwszą serią wojen domowych i buntów, które miały trwać ponad 100 lat. W 656 roku Aisza, radiallahu anha, żona proroka, poprowadziła bunt przeciwko Alemu, ponieważ nie pomścił śmierci Utmana. Jej zwolennicy zostali pokonani przez zwolenników Alego w pobliżu Basry w bitwie wielbłądziej, tak nazwanej, ponieważ Aisza obserwowała walkę z grzbietu wielbłąda. Ta bitwa doprowadziła do starcia między zwolennikami Alego z Iraku i zwolennikami Muawija ibn Abi Sufjana z Mekki i Syrii, krewnego Utmana i muzułmańskiego gubernatora wojskowego Syrii. Muawija obiecał pomścić śmierć Utmana. Był wspierany przez bogate klany mekkańskie i był uważany w Syrii za zdolnego przywódcę. W 657 roku podjęto próbę rozstrzygnięcia sporu między Alim a Muawija. Muawija wykorzystał doktrynę predestynacji, aby uprawomocnić swoje rządy. Zapadła decyzja przeciwko Alemu. Muawija usunął go i został ogłoszony kalifem w Jerozolimie.
Ali, radiallahu anhu, został zamordowany przez uzbrojonego w nóż zabójcę w drodze do meczetu w Kufie, niedaleko Nadżafu w Iraku w 661 roku. Zabójstwa dokonał członek Charydżytów, grupy, która pierwotnie wspierała Alego, ale oddzieliła się od obozu Alego, kiedy Muawija ogłosił się kalifem. Zabójstwo jest przedmiotem smutku i żałoby szyitów. Dla niektórych muzułmanów Ali, radiallahu anhu, stał się ważniejszą postacią religijną niż nawet Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, a niektórzy twierdzili, że był wcieleniem boskości, tak jak Jezus, alaihi salam, co dla wielu muzułmanów było skandaliczne. Co najmniej 7 miejsc na Bliskim Wschodzie i w Azji Środkowej twierdzi, że posiada grób Alego. Jeden z nich znajduje się w Dolinie Fergany w Uzbekistanie. Zwolennicy Alego okrzyknęli jego syna Hasana następnym kalifem, ale Hasan zawarł układ z Muawija i wycofał się do Medyny. Hasan zmarł w Medynie w 669 roku.